Dobra, siemano, siemano, widzowie. Dzisiaj wchodzimy na tego oto urbexa. Tam jest wyjście. Bartek się wywalił, jak wchodził. Nie pytajcie. Dobra, a więc idziemy.
Sigma.
Więc nie będziemy przedłużać, zostawcie suba, like.
Jakby co, to w tamtych drzwiach, w tamtym pokoju, weź pokaż.
Tam jest creepy.
No tam nawet nie, że jest creepy, tylko że ja słyszałem chrapania. Jakby ktoś tam był. Ale tutaj najwidoczniej flash latami.
Okej.
Masz latarkę, albo raczej flasha. Jest lepsza od twojej gównianej latarki. I co to było? Jakieś zdjęcia.
Okay. iPhone pa wyciągało się. I halo, halo, dzień dobry.
<laughs> Telefon mojego starego. Z lat 80.
Weź pilnuj tyłów. Bo nie wiadomo, co się będzie dziać. Ja się zawsze boję, że to będą szczury albo jakieś inne gówno. Po co my wchodzimy tu?
Dwa razy tu byliśmy. Dzisiaj byliśmy i wczoraj.
Boże, Boże, co to jest? Co to jest? Co to jest? Co to jest? Pomocy.
Garden of Banban. 14.
Czekaj, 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 czekaj. Ty, ale pani miała okno? Albo pan, dyrektor.
Tylko to było przedszkole. Dobra, bo to sieć jest. To ja byłam.
Już sram po gacie.
Jezu, chcę ci mogę ci
Ej, tylko tego nie wywal, nie?
Co?
Jak to wywalisz, to będzie taki hałas, że ktoś może przyjść.
To psik. A myślę, że to dół.
Ale mi wali serce, o Boże. Ludzie jakby się wiedzieli moje tętno. Z? Z?
Ej, bo to jest winda w ogóle.
Ta winda. Dobra, czekaj. Jak będzie 1000 lajków, wrzucamy tam Bartka.
Nie, nie, proszę, proszę was widzowie, nie zostawiajcie tylu lajków.
Tak. Nie no, to właśnie to ma być content. Nie wrzucę cię, ale okej. To ma być content.
Nie.
O, dziura.
Jakby, nie pytajcie widzowie, co to jest.
Ale żebym musiał sikać.
<laughs> I to za mocno. Wiadro.
Cicho. Ktoś przyjechał. Dobra, idźmy tak wyżej, bo tu nic nie ma.
Hej, miśki, czas wstać, jak można tak spać. Masz sen już całe wieki, wstawać mi. Raz, dwa.
Co to jest za gówno? Dobra, nie, to jakieś gówienko.
Nie.
Uważaj, bo tu ktoś jest.
Irytująca mama.
Jedzie ktoś tu. Czekaj.
To jest winda. A to jest kolejny początek windy.
Chodź tu. O Boże, o Boże, o Boże, o Boże. A sram po gaciach tutaj.
Co?
Czekaj, ktoś tu przyjechał. Cicho.
Dobra,
To śmieciarka?
No chyba tak.
Nie, uważaj, tam są dzieci jakieś.
O kurwa.
Co?
Weź się kryj, bo tam może zobaczyć. Ja myślę, że ktoś może nas po prostu nagrać. Pozwać na policję.
My to nagrywamy.
I będzie po nas.
Tu ktoś tam jest? Tak.
No to jakaś baba.
Dziewczynka jeździ sobie.
Ja ciąży.
Chowaj się. Ja zobaczę, czy teren jest czysty. Dobra, nikogo nie ma. Cicho! Jesteśmy już wysoko, bardzo wysoko. Ej, uważaj, bo tam pani jakaś jest. Okej. Przejdźmy sobie dłonią. To chcesz tam iść?
Nie. Nie.
Dobra, zostaw to. Wiesz, zostaw to. Wiesz, to samo mam zdanie.
Najlepsze do wydawania hałasu. W tamtej torbie nic nie ma.
Mam to samo zdanie, żebyśmy nie poszli.
Jak możesz mnie podrzucać?
Bądź jak najciszej, bo tam są dzieci. O, chyba koniec urbexa, chyba musimy wracać.
Co?
O, chyba koniec urbexa, chyba musimy wracać. Pamiętaj, że dopiero drugie piętro to są schody. Chowaj się.
Czemu?
Tu ktoś może być.
Ej,
Hmm? Nie wiem czemu.
ty to barber, a nie, to jest ta sprawa.
Ej, w tym pokoju jeszcze nie byliśmy.
No?
Czemu?
Czemu widzowie nam każecie to robić?
Ale my sami to nagraliśmy. Nic nam nie kazali.
Ja tak zawsze robię.
Dobra, tam może nie idźmy. Nie, tam nie idźmy, nie idźmy, tam nie idźmy. Tam. No nie kop jeszcze.
Ej, nowa broń.
No, to może ją wykorzystać na potwory i stwory.
Stare potwory przecież nie istnieją, no chyba że otoczona B.
On tam może być.
Weź zobacz.
Nie, nie, zobacz. No chodźmy razem. Ej, sraka na ścianie.
Nie, nikogo tu nie ma.
Okej, ja myślałem, że to jest pokój. Nie, proszę, zostaw to. Zostaw to, zostaw to, zostaw to. Zostaw to! Zostaw to. Idziemy. Czekaj, ładne plącze. Zostaw to, proszę cię, zostaw.
To nie moja wina. Ale jeszcze tu.
Nie, no proszę, nie idź tam.
Weź tam latarką zaświeć. Ty, to chyba była winda razy dwa. No, winda tam jest, zacięta. Oczywiście, ale winda jest. Dobra,
Czemu to nie mogą być fajne króliczki albo nie wiem.
Czemu to nie mogą być ciasteczka albo coś takiego?
Czemu to nie mogą być ludzie, co też zwiedzają, i żebyśmy my się nie bali? Ktoś tam jest?
Tam siedzą na kanapie. Nawet nie na kanapie. Tam też ktoś.
Nie wychylaj się.
Dobra, chodźmy.
Na dół. Chodź na dół. Oni się mogą zauważyć.
Gdzie mamy iść?
Na dół.
Czemu?
Bo ktoś tu może być. Patrzą na nas. Patrzą.
Nie.
Chodź na dół. Zobaczymy, czy tam patrzą.
Co ja jestem?
Dobra. Powolutku, pomalutku. Co ty robisz? Debilu.
Szkło.
Dobra, chodź. Po prostu chodź. Nie możemy, widzowie, nagrywać dalej tego urbexa, bo tu ludzie jacyś są i się kręcą. I że jak nas znajdą, to jakby będzie przypał. Więc przepraszam. Nagramy kolejną część potem, dobrze? Ja serio was przepraszam. Też nie chcę kończyć tego filmu, ale nagramy kolejną część.
A może po prostu ty pójdź, a ja nagram dalszą część filmu? A jak chcesz?
Chcesz sam pójść?
No.
Nie za mało ci strachu?
Nie. Stary. Ja sam poszedłem raz do Urbexa. Nic.
I normalnie pa, jakby to były normalnie oczy.
Tylko łatwego Urbexa.
To normalnie jakby to były oczy. Widzisz?
Spierdolę. To tyle trzeba powiedzieć, no. Ma być coś pytać. A nie fantazja.
Dobrze. A więc
Ale weź zaświeć, bo ja nic nie widzę. Dobra.
my już wracamy. Potem nagramy kolejną część, wleci na kanał. To tyle. Baja, widzowie.